Jakby pan skomentował wyniki dzisiejszej gali? Dopiero 9. miejsce pana. Kolejne Mistrzostwa Świata i to rozczarowanie, takie miejsce dla pana?
Dla mnie nie, ja myślę, że większe rozczarowanie jest dla środowiska lekkoatletycznego, dla kibiców, którzy na mnie głosowali. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że tak się sprawy mają, tak jak powiedziałem na scenie, no im więcej sukcesów, tym jestem niżej, więc ja robię swoje, ja trenuję, ja poświęcam zdrowie, poświęcam czas, który powinienem spędzać z dzieckiem, z żoną, na to, żeby trenować, żeby zdobywać medale i tytuły dla kraju jako reprezentant, a jeżeli ludzie wolą doceniać inne wydarzenia, czy nie do końca okraszone wielkimi sukcesami, no to jest ich wybór. Ja mam swoich kibiców wiernych, dla których zawsze będę dawał z siebie 120%, nawet 300% jak trzeba będzie i tego się będę trzymał.
A jakby pan ułożył taką czołową trójkę tego plebiscytu? Iga Świątek poza zasięgiem na pierwszym miejscu?
Zdecydowanie. Iga w tym sezonie była bezkonkurencyjna. Tenis jest to naprawdę sport globalny i niesamowicie się to ogląda. No rzadko się zdarza, że tak młoda osoba podbija świat, zwłaszcza w tenisie, więc chapeau bas. No na drugim miejscu chciałbym wtedy widzieć siebie, no bo jako pięciokrotny mistrz świata, no w Polsce czegoś takiego nigdy nie było. Na świecie jest tylko jeden człowiek, który miał tego więcej. Jest to Siergiej Bubka, w tym roku walczymy o ten szósty tytuł. Na trzecim miejscu widziałem Kubackiego, bo jednak jest to medal olimpijski. Uważam, że jako jedyny medal na zimowych igrzyskach powinien się znaleźć na podium.
W jakie miejsce celuje pan w następnym plebiscycie? Bo mówił pan o tym, że im więcej pan wygrywa, tym niższe miejsce ma w tym plebiscycie.
Na razie skupię się na tym, żeby wygrać Mistrzostwa Świata. Bardzo mi na tym zależy. Będą to najtrudniejsze mistrzostwa, więc no trzeba nad tym mocno popracować, a później będziemy się przejmować tym, czy będzie w ogóle gala przeglądu.